Dobrze jest śpiewać Tobie, Panie Boże. Dobrze jest śpiewać Tobie, Panie Boże. Dobrze jest dziękować Panu i śpiewać Twemu imieniu Najwyższy. Z rana głosić Twą łaskawość, a wierność Twoją nocami. Dobrze jest śpiewać Tobie, Panie Boże. Sprawiedliwość zakwitnie jak palma, rozrośnie się jak cedr na Libanie. Zasadzeni w domu pańskim rozkwitną na dziedzińcach naszego Boga. Dobrze jest śpiewać Tobie, Panie Boże. Nawet i w starości wydadzą owoc, zawsze pełni życiodajnych soków, aby świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy. On opoką moją i nie ma w nim nieprawości. Dobrze jest śpiewać Tobie, Panie Boże.